Prawie trzydziestu wystawców, a więc firmy i instytucje oraz punkty doradztwa wzięły udział w targach pracy i praktyk zorganizowanych przez Akademię Nauk Stosowanych przy współpracy z Powiatowym Urzędem Pracy w Lesznie. Nowe technologie, interesujące techniki nauczania o różnych formach zatrudnienia, wirtualna rzeczywistość, ale też odpowiedzi na pozornie proste pytania, jak stawiać pierwsze kroki na rynku pracy.
Bardzo się cieszę przede wszystkim, że kolejny raz możemy być partnerem tego wydarzenia, wydarzenia bardzo ważnego dla naszego regionu. Skierowane są dla, do uczniów szkół ponadpodstawowych oraz do studentów, którzy mają możliwość porozmawiania z przedstawicielami różnych firm na temat profilu działalności firmy, mogą poznać oczekiwania, potrzeby pracodawców wobec przyszłych kandydatów do pracy.
Tak, ja myślę, że też to jest bardzo ważne wydarzenie dla dwóch stron, dla, zarówno dla naszych studentów, absolwentów czy uczniów, tak jak to mówiła pani dyrektor, ale jest kwestia tego, że też dla firm. Padły tu już wcześniej pytania, tak, czy to zainteresowanie jest? No jest, no udaje się, nie, nie, nie ma, nie ma czegoś takiego, że firmy nam, nie wiem, nie, nie są zainteresowane przyjazdem. Rzeczywiście tych stoisk jest dużo, młodzież przychodzi na wszystkie warsztaty, na wykłady, no bo jak gdyby celem jest to, że nie tylko ten bezpośredni kontakt, nie, nie tylko to, że mogą podejść, co jest bardzo istotne, tak, w tym pierwszym kontakcie do stanowisk i rozmawiać z pracodawcami, ale też to wsparcie merytoryczne przy okazji właśnie organizowanych warsztatów przez Powiatowy Urząd Pracy, przez panie, które mówią o tym, jak wyglądają te rozmowy, jakie właśnie są oczekiwania, co zrobić, jak zrobić, jak ze sobą sobie poradzić, jak się do tego przygotować, o tych nowych trendach, jeśli chodzi właśnie o to, jak w budowaniu ścieżki kariery.
Na targach wystawiają się przede wszystkim regionalni pracodawcy. Chodzi o ograniczenie odpływu młodych ludzi do większych miast.
Wtedy miasto nasze też by zyskało, region by zyskał, byłoby więcej młodych ludzi w mieście. Myślę, że cała infrastruktura miasta dużo lepiej by się rozwijała, ponieważ to, te młode pokolenia mogą tutaj dalej bytować i budować no, dalszą naszą społeczność.
I jeżeli chodzi o samo poszukiwanie pracy, to jak, jaką pomoc mogą tutaj znaleźć młode osoby, które wkrótce będą tego zatrudnienia szukać?
Mhm. Ja bym chciała jeszcze dodać, że rzeczywiście w nasze, na naszym terenie mamy bardzo bogatą ofertę edukacyjną i to jest też naszym celem, żeby te dwa obszary połączyć. One muszą być kompatybilne, czyli obszar edukacji i obszar biznesu. Natomiast jeżeli chodzi o, o poszukiwanie pracy, młodzież ma możliwość uczestniczenia też w warsztatach, które prowadzą doradcy zawodowi z Powiatowego Urzędu Pracy w Lesznie na temat prowadzenia rozmowy kwalifikacyjnej, przygotowania dokumentów aplikacyjnych. To są warsztaty, nie wykłady. Natomiast będą też mogli wziąć udział w wykładzie psychologa na temat poszukiwania czy określania celu w życiu, co jest również niezwykle istotne, a o czym czasami zapominamy.
Co ważne, decyzja o naszej przyszłości podjęta w młodym wieku nie jest na zawsze.
Pani doktor Barańska z Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, z Katedry Doradztwa Zawodowego, która też wygłosi swój wykład, którego celem też będzie właśnie przedstawienie tych etapów budowania kariery, czy rzeczywiście budujemy tą karierę, czy ona się też pojawia, czy mamy na nią wpływ. To są ważne rzeczy, które pojawiają się, prawda, te pytania i myślę, że to nie tylko dla tych osób, które już, które poszukują pracy, ale też które już pracują, bo może mogą zmienić zawsze swoje, swoje, swoje zawody, swoje kwalifikacje i, i, i pozyskać nowe kompetencje.